Fragment dzisiejszej wielkoczwartkowej Ewangelii zabiera nas do wieczernika. Będziemy patrzeć na Jezusa, który umywa nogi swoim apostołom.
Z Ewangelii według świętego Jana. Było to przed świętem Paschy. Jezus, wiedząc, że nadeszła godzina Jego, by przeszedł z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna Szymona, aby go wydał, Jezus, wiedząc, że Ojciec oddał mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy i złożył szaty, a wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wody do misy i zaczął obmywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany. Podszedł więc do Szymona Piotra, a on rzekł do niego: Panie, Ty chcesz mi umyć nogi? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale poznasz to później. Rzekł do niego Piotr: Nie, nigdy mi nie będziesz nóg umywał. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, ale i ręce i głowę. Powiedział do niego Jezus: Wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć, bo cały jest czysty. I wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto go wyda, dlatego powiedział: Nie wszyscy jesteście czyści. A kiedy im umył nogi, przywdział szaty i znów zajął miejsce przy stole. Rzekł do nich: Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy nazywacie mnie nauczycielem i panem i dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeżeli więc ja, Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wy powinniście sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem.
Wielki Czwartek to moment ustanowienia Eucharystii i kapłaństwa, dwóch ważnych i wielkich sakramentów. W tym małym miejscu zwanym wieczernikiem Pan Jezus jest ze swoimi uczniami i zanim połamie chleb, postanawia dokonać wielkiego czynu, czynu, który wszystkich apostołów zszokuje, czynu umywania nóg.
Można by ten czyn nazwać jeszcze jednym sakramentem, takim chrześcijańskim sakramentem, bo Jezus mówił, gdzie miłość wzajemna i dobroć, tam jest Bóg. Pan Jezus przez całe swoje nauczanie podkreśla wartość miłości i służenia drugiemu. On sam klęka i chce umyć swoim uczniom nogi. Jest to szokiem, szokiem dla apostołów i ten szok wyraża święty Piotr, mówiąc: Panie, nie daj Boże, abyś miał mi Ty umywać nogi, bo przecież nogi umywał sługa lub niewolnik, a nie mistrz, który był przykładem. A Jezus odpowiada: jeśli ja nie umyję Ci dzisiaj nóg, nie wejdziesz do Królestwa Niebieskiego. Wtedy Piotr mówi: nie tylko nogi, ale i głowę, i całe ciało. Moi drodzy, przeżywamy teraz taki wieczernik w naszych domach. Jesteśmy zamknięci. Może przenika nasze serca lęk, strach, niepewność przyszłości. Na pewno jakieś napięcie, bo to jest dla nas sytuacja trudna, nieprzewidziana. Nie jesteśmy do niej przyzwyczajeni. Myślę, że to jest taki dobry czas dla nas samych, abyśmy tą naszą chrześcijańską miłość praktykowali wobec naszych najbliższych, jak apostołowie wieczerniku, żebyśmy umieli sobie nawzajem służyć, żebyśmy potrafili dostrzec sąsiada czy sąsiadkę, który potrzebuje pomocy, żebyśmy odłożyli na bok nasz egoizm, żebyśmy potrafili służyć żonie, córce, synowi, teściowej, teściowi, z kimkolwiek mieszkamy w tym naszym wieczerniku. Niech te święta będą dla nas również nadzieją, bo wiemy, że apostołowie wyszli z wieczernika i poszli z misją na cały świat. Jestem przekonany, że i dla nas przyjdzie ten moment, kiedy umocnieni opuścimy nasze wieczerniki i pójdziemy do świata.